Siemaneczko koledzy, witam was serdecznie w kolejnym odcinku. Właśnie idziemy na targ. Zaraz wam coś tam nagram. Także tak, widzimy się już na targu. Do zobaczyska zaraz. 5 zł pocztowe. Takie siwe. Z obrączkami chyba wszystkie.
Tak to zielony, jak to mówię.
Co zabiłem wszystko.
Sztuka po ile u pana te... Sztuka po ile u pana te szaliki?
No po dwie dychy, po cztery dychy.
Aha. Mhm.
Czarne takie.
A z tej klatki też pana?
Nie, nie, to nie.
Aha. No a ta buda za ile, co pan tutaj reklamuje?
Buda to jest ta 800 zł, to dla psa buda.
No to zareklamujemy troszkę panu.
To jest ładna buda, to jest ucieplana, wszystko podwójnie robiona.
Mhm.
Styropianem piątką ucieplana jest.
No ładna, ładna.
Ucieplana buda, ja to mówię. Ja pan w domu zobaczył, bo tu stoi tak, ale tak.
Sztuka po ile to zamojskie?
25.
Mhm. A ten pocztowy stąd?
25 też.
A szarik?
Szarik nie wiem, bo to kolegi Szarik to przyniósł, nie wiem.
Mhm. No a ta klatka za ile to pan tutaj pisze, że sprzeda? Za ile?
60 zł.
Aha. Drewniana, fajna. To też pana te powiki?
Tak.
No i ile one? Parka ta, tak?
Ale co panu, kupujesz pan?
Ja reklamuję. <laughs>
A, to ceny od zwyż mogą być, panie.
Mm. Dobra, a kariery?
Stówka powyżej.
Mhm. Dobra.
To był taki pan chodził z takim.
No to króliki po ile?
80 zł.
80.
No i to jakie to? Po 5 kilo.
No, duże. <laughs>
No.
No młodego dam panu, wybierz sobie pan z czterech czy z pięciu jednego.
Sztuka ile te pocztowe? To czyje te?
Moje.
No a ile sztuka?
A to zależy który.
No, to pytam orientacyjnie, tak z ciekawości.
Z ciekawości.
No.
Tak po 3 dyszki.
Aha. A ten? To jest najdroższy troszkę, tak? Czy tak samo?
No tak po 40.
A królik ile?
Stówka.
Aha. To samiec, samica?
Samczyk.
A ile waży?
A za 6 kilo.
Ładne. Dziękuję. Sztuka ile u pana, przepraszam?
Proszę.
Sztuka ile u pana, na przykład ten srebrniak?
25 zł, to samiczka.
A to samiec, samica? Samiczka. Aha. A ten pocztowy na przykład?
Samiczka 20. To 20 zł.
Dobra. Dziękuję. Duży targ dzisiaj. Sztuka ile ta falista?
Tam 30 zł.
Sztuka ile? Aha, a zeberki? Po ile?
60 zł para.
Aha, a nimfy?
190, 180 para, 70 para.
A te? Co to są te?
300 zł, kulkówka wspaniała.
Dobra, dziękuję. Ja tutaj kończę, taka relacja krótka. Taki targ okrojony troszeczkę przeze mnie nagrany. Tak na szybko trochę, bo nie mam dzisiaj zbytnio dużo czasu. Jak chcecie zobaczyć taki pełny film, to zapraszam na kanał Ściana Wschodnia, tam właśnie teraz nagrywa też. Także to byłoby na tyle. Trzymajcie się, cześć.